Witam, ja jestem Wojtek55, a ze mną są...
X Paweł X?
I Remo.
I to jest już nasz trzeci odcinek. <laughs> No.
Jedno pytanie.
Tak?
Dlaczego ja się w naszym starym domku zespawnowałem i nie mam żadnych rzeczy?
No, co ja mam to wiedzieć?
Bo miałeś laga.
Takie małe pytanko.
Miałeś laga, to weź się tam jakoś ogarnij i się tepnij. Okej,
Ojeju, palący się zombie na mnie zaatakował.
no. Macie pomysł, co w tym odcinku będziemy robić ciekawszego niż polowania i chodzenie po jaskiniach?
Ej, to nie...
Postaramy... Wiecie co? Zrób mi żelazną siekierę, pójdziemy narąbać, zrobimy cięcie, tak jak nakręcaliśmy już taki odcinek, ale nam niestety musiałem go wykasować.
Posuń się, robię willę. Robię willę z ziemi.
Dobra, słuchajcie, zrobimy taki odcinek, że dostaniemy po prostu po żelaznej siekierce, każdy, i zrobimy cięcie na jeden dzień i po prostu no, i po prostu będziemy rąbać i potem się pochwalimy, ile zrobimy.
Mam jedno pytanie. Mam dwa pytania. Po pierwsze, dlaczego nie mam OP? Po drugie, dlaczego się zespawnowałem?
Ty masz ciągle pytania. Ty masz ciągle pytania.
No.
No właśnie.
No i mam.
Nie okiełznałeś.
A ja robię willę z ziemi. Co?
Dobra, ale
No to rób.
Jestem hardcore.
posłuchaj, po co robisz willę z ziemi, skoro my i tak za chwilę będziemy mieli bardzo dużo drewna? Dobra.
Taką prowizoryczną.
To teraz będzie cięcie.
What the... Chodź, ej, pokaż to widzom, zlagowana woda, chodź tu, chodź tu, zlagowana woda, chodź.
Ej, no tepnąć się nie mogę.
Ej, fajne. Fajne. Okej, dobra. Tak więc zarządzam przerwę. <laughs> No, cięcie.
Na cięcie.
I potem wam się pochwalimy, ile zrobimy. Tak więc, aha, jeszcze zrobimy timeset 0, żebyśmy mieli cały dzień, bo może wyjść, że mamy tu już zachód i narąbiemy jakieś 3 drewienka. Gdzie jest craftbox? To musimy sobie zrobić jeszcze po żelaznej siekierce.
Ja mam. Tepnie mnie ktoś w końcu, czy nie?
No patrz, jaka zbagowana woda, chodź tu. A nie, dobra, tu już nie, się nie zbagowała.
Widzę Endzia. Siema, Endzio.
Okej. Not TP.
No tepnie mnie ktoś w końcu.
Dlaczego mi pisze can't find Oseremo not no TP?
Nie wiem.
Ty jesteś w ogóle na serwerze? No jest.
No ja sobie rąbię drzewo.
No to nie rób sobie drzewa na razie. Wyrzuć je.
<laughs> Bez kojarzeń.
Czekaj.
TP.
No już wyrzucam, poczekaj.
Remo.
No już.
No nie mogę cię tepnąć.
Czekaj, a ja... Włącz mi OP, pisz jeszcze raz OP, OP, Remo.
Opening Remo. No. I co dalej?
Mi nic nie pisze, że mam OP.
No, a napiszę jakoś, Paweł, nie?
No.
Opening Remo.
No, TP.
Jejciu, zrobiłem nam willę z ziemi.
No i podnieta.
No, pisze mi no TP. Dobra, piszcie w komentarzach, o co chodzi, bo naprawdę. No, to wpiszemy teraz timeset 0, żeby było od początku dnia.
A ja sobie
Czekaj, jeszcze nie.
A ja sobie jeszcze muszę craft boxa tutaj sobie postawię, zrobię sobie...
pobędę.
Nie, ja już stawiam, ja już stawiam, ja już stawiam.
Nie, ja też już stawiam.
Ja już zrobiłem.
Ja już też zrobiłem i postawiłem.
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W ziemiance.
Naszej.
No.
No dobra.
Kurde, wychodzę z serwera i wbijam jeszcze raz.
Spoczko.
A teraz spróbuj.
To ja nam wszystkim zrobię siekierki, okej?
Ale spróbuj na razie mnie tepnąć.
Nie, ja już se robię. Ja se robię sikierkę żelazną.
Na razie tepnąć mnie spróbuj.
Mi nie musisz robić, ja mam.
Ja bym siebie tepnął. Remo.
Dobra. Kiedy idziemy rąbać drzewa?
No pisze mi no TP.
No
Tylko...
Czekaj, może ja go tepnę.
No spróbuj. O, znalazłem żelazo. Takim dziwnym cufalem.
kurde, Grzesiek.
Bo
Czekajcie chwilę. Czekajcie, bo ja... Halo?
wiesz, że on się teraz nazywa Remo... Rem 012.
Ale poczekaj. Na serwer... Kurde, przecież on jest na serwerze jako Rem 012, a miał być jako Remo.
Pożyczyłeś ode mnie.
Ej, ty się nazywasz Rem 012, gościu, a nie Remo.
Ty się miałeś nazywać Remo.
Nie.
Dobrze, my tu mamy taki problem. Fajnie.